Witajcie! Dziś opowiem Wam o wydarzeniu, które poruszyło miliony wierzących na całym świecie, objawieniach w Fatimie. W 1917 roku troje portugalskich dzieci, Łucja, Hiacynta i Franciszek, pasąc owce w dolinie Cova da Iria, miało wizję Matki Bożej. Objawienia trwały od 13 maja do 13 października i zawierały trzy tajemnice dotyczące przyszłości świata: wizję piekła, zapowiedź II wojny światowej oraz konieczność poświęcenia Rosji niepokalanemu sercu Maryi. Najbardziej spektakularnym wydarzeniem był cud słońca, który miał miejsce 13 października. Ponad 70 tysięcy osób widziało, jak słońce tańczy na niebie, zmienia kolory i porusza się w sposób niewytłumaczalny. Kościół katolicki uznał objawienia za autentyczne, a Fatima stała się jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na świecie. Papież Jan Paweł II przypisał swoje ocalenie z zamachu w 1981 roku wstawiennictwu Matki Bożej Fatimskiej. Dziś miliony ludzi modlą się tam o pokój, nawrócenie i duchowe uzdrowienie. Objawienia w Fatimie przypominają, że nawet w czasach chaosu i wojny można odnaleźć nadzieję i światło. Jeśli chcesz poznać więcej takich duchowych historii, zostaw obserwację. Razem odkryjemy tajemnice, które zmieniają serca.